Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie, Grażyna Hanach, istotne kropka p l. Dzisiaj mamy gościa specjalnego, starosta bolesławiecki Tomasz Gabrysiak. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Pani Grażyno. Dobry wieczór Państwu.
Chcieliśmy dzisiaj porozmawiać o tym, jak szpital jest przygotowany w tym okresie koronawirusa i pandemii i parę innych tematów poruszyć. I zaczniemy tak, bo to interesuje wszystkich bolesławian i nie tylko, mieszkańców całego powiatu i ościennych. Jak szpital przygotowany jest dziś do walki z COVID dziewiętnaście? Wiem, że było mało czasu, żeby, żeby to zorganizować. Trochę się nauczyliście. Jak to wygląda dzisiaj?
Rzeczywiście pan wojewoda dolnośląski podjął decyzję o przekształceniu szpitala powiatowego w Bolesławcu w szpital jednoimienny zakaźny mniej więcej w połowie miesiąca marca. Przypomnę Państwu, że nasz szpital składał się z dziewięciu oddziałów, prawie sto dziewięćdziesiąt łóżek, ale tylko mniej więcej pięć procent to są łóżka, to były łóżka na oddziale zakaźnym, jedenaście miejsc przystosowanych do leczenia osób zarażonych wirusem, zarażeniami bakteryjnymi. Pozostałe to były zwykłe oddziały chirurgiczne, wewnętrzne, neurologia, nieprzystosowane do leczenia osób zarażonych wirusem. I od tego czasu, czyli od połowy marca, od razu przystąpiliśmy do przebudowy szpitala. W zasadzie pan dyrektor przystąpił przy moim wsparciu. Już w weekend ściągnęliśmy lokalne firmy i tu chciałem wszystkim tym, którzy zaangażowali się w tą operację, serdecznie podziękować. W niedzielę zostały otwarte bolesławieckie hurtownie budowlane, które wydały materiał. Lokalna firma Amma, fabryka okien i drzwi, rozpoczęła produkcję specjalnych drzwi do śluz i po kolei kolejne oddziały zostały przystosowane do leczenia osób właśnie z koronawirusem, powstały śluzy i w zasadzie dzisiaj we wszystkich oddziałach pokoje wieloosobowe zostały przekształcone w izolatki. Teraz trwają prace nad tym, żeby ostatnie piętro tego głównego budynku szpitala również przystosować do leczenia osób zarażonych albo tych, którzy są na obserwacji. Cały czas te prace trwają. Tutaj prym wiedzie firma pana Rafała Tomczyka, to on koordynuje te prace. Mam nadzieję, że w najbliższych dniach one zostaną zakończone, ale to nie jest tylko prace, to nie są tylko prace związane z przystosowaniem, stworzeniem izolatek. To są również prace związane z tym, że przygotowujemy się do tego, że mogą się zdarzyć taka sytuacja, że wiele, wielu pacjentów będzie musiało korzystać z intensywnej opieki, krótko mówiąc, korzystać z respiratorów.
Mhm.
Szpital w Bolesławcu miał tylko kilka łóżek, które były przystosowane do intensywnej terapii pacjentów. Na dzisiaj może być tak, że jednocześnie może pracować nawet dwadzieścia respiratorów, więc też dyrektor szpitala podjął decyzję o tym, że rozbudowujemy sieć gazów tych medycznych, głównie chodzi tu o tlen. W przyszłym tygodniu pojawi się nowy zbiornik na tlen, szesnastotonowy. Przypomnę, że dzisiaj mamy czterotonowy. Tych prac jest wiele. Nie będę też ukrywał, że żeby je przyspieszyć, postanowiłem razem z zarządem dwa dni temu udostępnić szpitalowi właśnie na te pokrycie tych kosztów związanych z pracami budowlanymi, z adaptacjami, z przystosowaniem do specyfiki leczenia chorób zakaźnych, przekazać kwotę osiemset tysięcy i około pół miliona przeznaczamy na szycie tych materiałów, które zlecamy tu lokalnym firmom. Chodzi tu o kombinezony, o maski, czyli o środki ochrony osobistej. Łącznie jest to kwota przeznaczona na szpital milion trzysta. Jednocześnie też wystąpiliśmy do wojewody dolnośląskiego o pokrycie tych wydatków związanych z przystosowaniem szpitala do tej specyficznej roli, jaką dzisiaj została mu nadana, i pokrycie kosztów związanych z produkcją, z produkcją środków ochrony osobistej dla naszego personelu medycznego, dla ratowników, lekarzy, pielęgniarek, dla wszystkich tych, którzy dzisiaj są na pierwszej linii frontu w walce z wirusem. Mam nadzieję, że, że pan wojewoda przychyli się do mojego wniosku. Co jeszcze się dzieje? No, cały czas walczymy o to, żeby tego sprzętu medycznego w szpitalu było więcej. Państwo wiecie o tym.
No właśnie, ja chciałam się zapytać, bo myśmy szóstego kwietnia podali taką informację, że ma powstać, że możemy robić testy w Bolesławcu i może powstać u nas laboratorium. Jak to w ogóle będzie wyglądało? Czy to jest rzeczywiście realne w dwa tygodnie zrobienie takiego laboratorium? Jakie, jaki sprzęt, jakie maszyny będą potrzebne do tego? Czy można coś bliżej naszym widzom powiedzieć?
To jest dosyć trudna decyzja, pani redaktor, dlatego że dzisiaj jest tak, że te wyniki, te próbki, które pobierane są pacjentom naszego szpitala, są trzy razy dziennie wiezione do laboratorium we Wrocławiu.
Mhm.
Przez pierwsze półtora tygodnia tej sytuacji epidemii w naszym kraju
Mhm.
Tę pracą zajmowali się kierowcy Starostwa Powiatowego w Bolesławcu naszymi samochodami, samochodami trzy razy dziennie, codziennie, w weekendy również nasi, moi kierowcy dowozili te próbki do laboratorium do Wrocławia. Od zeszłego tygodnia wspomógł nas Miejski Zakład Komunikacji, kierowcy naszego miejskiego przewoźnika wożą próbki do Wrocławia. Tu chciałem serdecznie podziękować panu prezesowi Andrzejowi Jagierze, panu prezydentowi. To wydatnie ułatwiło pracę szpitala, co nie zmienia faktu, że i tak na badania czekamy, na wyniki tych badań czekamy około trzech, czasami czterech dni. W związku z tym, biorąc pod uwagę, że szpital już jest w zasadzie pełny, bo mamy około pięćdziesięciu pacjentów,
Mhm.
to jest plus minus pięć osób, bo, bo to się zmienia, to jest dosyć dynamiczna sytuacja. Więc szybkie badanie pozwoliłoby nam doprowadzić do takiej sytuacji, że te osoby, które nie są zarażone, no mogłyby, krótko mówiąc, zwolnić miejsce tym osobom, które tej pomocy potrzebują, bo na przykład są zarażone.
No tak.
Tak? Co to jest za sprzęt? To jest sprzęt, który pan dyrektor zamówił produkcji Stanów, został wyprodukowany w Stanach Zjednoczonych. To jest nie jedno urządzenie, to jest całe laboratorium, więc teraz trwają w szpitalu prace związane z dostosowaniem pomieszczeń do potrzeb, wymogów tego sprzętu. To są analizatory, to są separatory, to są komory laminarne. Łączna wartość tego sprzętu to jest ponad milion trzysta tysięcy złotych. Co jest ważne,
I kto finansuje ten, ten sprzęt?
proszę Państwa, sytuacja jest taka, że będziemy się starali, żeby około połowę tej kwoty było pokryte z dotacji, którą przyznał marszałek województwa dolnośląskiego ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego.
Mhm.
Przypominam, że opinia publiczna była o tym informowana, pięć i pół miliona złotych jest przeznaczone na zakup sprzętu i wyposażenia dla naszego szpitala.
Mhm.
Oprócz tego tu są wpłaty samorządów, też myślę, że starostwo powiatowe takich części będzie to wspierać, ale przypomnę, że rzesze darczyńców wpłacają pieniądze na konto szpitala. To są firmy lokalne, ale też duże fundacje, Fundacja T V N-u, to dzisiaj też pojawiło się w mediach, zdecydowała się wesprzeć nasz szpital kwotą stu tysięcy złotych.
Tak.
Wcześniej nasz znakomity piłkarz, a w zasadzie małżeństwo Lewandowskich wpłaciło też kwotę na konto naszego szpitala. Tych wpłat jest dużo. Mam nadzieję, że uda nam się również dzięki wpłatom naszych lokalnych samorządów. A przypomnę, że wspierają też nas samorządy sąsiednie. dwieście pięćdziesiąt tysięcy przekazały gminy powiatu i powiat polkowicki.
Mhm.
To są wymierne kwoty. No, w tym trudnym czasie okazuje się, że możemy liczyć na wsparcie też tych samorządów, które są nawet trochę bardziej oddalone, nie bezpośrednio graniczą z nami.
Budujące bardzo, bo nie jesteśmy tacy zupełnie, nie czujemy się sami, prawda? A przecież leczymy tutaj najbliższych również z innych powiatów. I ja jeszcze tylko dopytam, jeżeli chodzi o to laboratorium, te dwa tygodnie, o których mówiliśmy na początku, w poniedziałek, czy to jest realny termin w ogóle, że tak szybko możemy?
Pan dyrektor złożył już zamówienie i z tego, z tej ostatniej informacji, którą otrzymałem od niego, to planowany dostawa do naszego szpitala to jest dwudziestego czwartego kwietnia. Być może troszkę wcześniej się uda to, to, to zadanie zrealizować.
No to bardzo, bardzo trzymamy kciuki. Ja jeszcze raz chciałabym podkreślić, bo tutaj ze słów pana starosty wynika, cały Bolesławiec, cały powiat i powiaty ościenne naprawdę niezwykle tutaj stanęły do tego zadania pomoc szpitalowi w małych rzeczach, jak posiłki dla personelu i w dużych rzeczach, jak, jak większe dotacje albo w pomocy takiej bardzo konkretnej i to się należy o tym mówić i należy to bardzo podkreślić, dlatego chciałabym, żeby to wybrzmiało, że, że ta solidarność tutaj jest taka niezwykła w pomocy szpitalowi. No dobrze, a to teraz takie poważniejsze sprawy, jeżeli już jesteśmy przy pieniądzach, które idą na szpital, jeżeli chodzi o powiat, no to po wszystkim, oby jak najszybciej, czegoś jednak nie zrealizujecie, jakie inwestycje upadną, jakie utrzymacie, jak to będzie wyglądało.
Lwia część inwestycji, które są zaplanowane do realizacji przez powiat bolesławiecki w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym roku, to są inwestycje, które są dofinansowane ze środków zewnętrznych i rządowych, takich jak Fundusz Dróg Samorządowych, ale również Unii Europejskiej i z tych inwestycji rezygnować nie będziemy, z tej prostej przyczyny, że to dofinansowanie sięga osiemdziesiąt procent wartości tych inwestycji, w związku z tym byłoby to nierozsądne.
Mhm.
Jeśli będziemy rezygnować, jeśli będziemy...
Czyli ja rozumiem, że projekty wszystkie, które dotychczas były złożone, one wszystkie zostaną zrealizowane, bo tutaj jest duże dofinansowanie, jakby niezależne od, od tej sytuacji.
Tak, jeśli oczywiście nie zmieni się sytuacja zewnętrzna, krótko mówiąc, że no może się okazać, że tych pieniędzy nie dostaniemy.
Mhm.
No mam nadzieję, że to się nie zdarzy, ale no, każdy scenariusz jest możliwy.
A jakieś konkrety, jeżeli bym mogła prosić, co, co zostanie zrobione, a co nie, na co były złożone projekty, liczycie?
Wszystkie te projekty, które dotyczą infrastruktury drogowej, a to są trzy duże projekty o wartości kilku milionów złotych, je chcemy zrealizować w tym roku. Rozważam rezygnację z takich drobnych zadań, które finansowane są w całości przez powiat bolesławiecki. Mowa tu o rozbudowie i zamknięciu parkingu przy starostwie powiatowym, przebudowie tego parkingu.
Mhm.
Jeśli chodzi o tą sytuację finansową aktualną, to w zasadzie to by było jedyne zadanie, które, które chciałbym, żeby ewentualnie zostało przesunięte na rok przyszły. To też wszystko zależy od tego, jakie będą wpływy powiatu w drugim i w trzecim i czwartym kwartale tego roku. Tak? Państwo wiecie, że nie wiemy, jaka będzie stopa bezrobocia w najbliższych miesiącach, jakie będą wpływy z podatku, udziału z powiatu w podatku dochodowym i od osób fizycznych, i od osób prawnych. To są same niewiadome. Nie będziemy oczywiście robili wszystko, żeby te inwestycje wszystkie zostały zrealizowane, no ale tu jest, też nie wiemy, jak długo ta pandemia i epidemia będzie trwała, tak? To też jest kolejna zagadka.
No to są takie, tak, dokładnie, to, to, to na to musimy być wszyscy przygotowani. Ja zapraszam naszych widzów do zadawania pytań, jeżeli potrzebujecie o coś zapytać pana starostę, postaramy się naprawdę odpowiedzieć na te pytania. Wiem, że są różne, może będą takie, których tutaj, które tutaj odpowiedzi nie padną. Ja jeszcze chciałam wrócić, bo myśmy tutaj o tych inwestycjach mówili, ale jest jeszcze jedna taka istotna rzecz, na które pieniądze zostały też przeznaczone, izolatorium przy autostradzie w Kraśniku. Tam niedawno widzieliśmy jego jakby otwarcie czy inicjację. Dla kogo ono tam będzie, kto będzie tam kierowany i pytanie, kto będzie, jaka, kto będzie obsługiwał, kto będzie pracował w tym izolatorium.
Tak naprawdę izolatorium to będzie część szpitala. Do izolatorium kierowane będą osoby, które mają wynik pozytywny, czyli no, są nosicielami wirusa, koronawirusa. I to będą osoby, które są bezobjawowe albo te objawy nie zagrażają ich życiu. Krótko mówiąc, są w stanie lekkim, tak, czyli dobrym.
Mhm.
Oczywiście będzie nad tymi osobami sprawowany przez szpital nadzór medyczny. Tak. Ten obiekt, który
Ale to będzie chyba taki lekarz dojeżdżający, rozumiem, bo, bo to będą praktycznie ludzie bez objawów, czyli tacy wyglądający na zdrowych, tak? No, noszący tylko.
tak, albo z objawami, które no, nie zagrażają ich życiu, czyli na przykład, nie wiem, mało poważne stany, tak. No bo jak wiemy, że badania, które są publikowane w internecie i podawane przez media, mówią o tym, że znacząca część tych osób, które są pozytywne, przechodzi tą chorobę bezobjawowo albo z objawami niewielkimi, tak, czy niegroźnymi.
Mhm, mhm.
W tym obiekcie hotelowym mamy około pięćdziesiąt miejsc. Ustaliliśmy z panem wojewodą, a spotkaliśmy się z nim kilka dni temu, w tym tygodniu, właśnie przy tym hotelu. W spotkaniu brał, brał udział też również pan prezydent Piotr Roman.
i pan dyrektor Kamil Barczyk, dyrektor naszego szpitala, ustaliliśmy, że od przyszłego tygodnia to izolatorium zostanie uruchomione. Szpital jest odpowiedzialny za nadzór medyczny, za sprawy organizacyjne. No wiadomo, że wszystkie odpady, które tam powstaną, to będą odpady medyczne, więc ta firma, która obsługuje nasz bolesławiecki szpital, będzie również wywozić te odpady z tego obiektu hotelowego. No, tu jeszcze jest sprawa ochrony policji tego obiektu, no bo Państwo wiecie, że wszystkie szpitale zakaźne, jednoimienne są pilnowane, tak, przez służby policyjne, ale również przez Wojska Obrony Terytorialnej.
Mhm.
Również będzie to w tym, tak, tak samo będzie w tym przypadku. Ustaliliśmy z panem wojewodą, bo no, to będzie też kosztować, prawda, więc sto dwadzieścia pięć złotych.
No dokładnie, pięćdziesiąt. Mhm.
Tak, tak, no bo posiłki, no, opieka medyczna, również pewnie lekarstwa, no i sam pobyt w hotelu. Ustaliliśmy, że oprócz tej kwoty, którą pan dyrektor Barczyk będzie otrzymywał z N F Z-u, to jest bodajże sto dwadzieścia pięć złotych za dobę, za osobę, wszystkie te koszty zostaną pokryte przez pana wojewodę.
Mhm.
Dzisiaj dostaliśmy takie pismo, w którym pan wojewoda potwierdza, że będzie partycypował w kosztach utrzymania tego izolatorium.
No to jest dobra wiadomość. Czy tam też trafią osoby z, ze szpitala dla psychicznie i nerwowo chorych, bo mieliśmy mówić też o tym szpitalu, którym będziecie się też zajmować, jakby starostwo obejmie go też wsparciem.
Znaczy, proszę Państwa, no, lwia część pacjentów, którzy trafiają do Bolesławca z podejrzeniem koronawirusa, no to nie są pacjenci, tylko myślę, że prawie sto procent, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, to są pacjenci, którzy nie muszą korzystać jednocześnie z opieki lekarza psychiatry, więc wydaje mi się, że raczej nie, że to będzie tylko i wyłącznie dla pacjentów tych, którzy trafiają w stanie lekkim albo bez objawów do naszego szpitala.
Mhm.
Więc my,
Ale będziecie opiekować się też tym drugim szpitalem, tak? Bo wiem, że były rozmowy przeprowadzone, będziecie wspierać.
tak, ja jestem, tak, tak, ja jestem w kontakcie z panią dyrektor Kulacką, szefową naszego szpitala wojewódzkiego przy ulicy Tysiąclecia. W tej nowej sytuacji, kiedy ci pacjenci mogą się też pojawić u niej, postanowiłem wesprzeć ją też tymi materiałami, które produkujemy, czyli maseczkami, kombinezonami i tym sprzętem, który został nam przekazany przez Agencję Rezerw Materiałowych.
Mhm.
Mam cichą nadzieję, że tych pacjentów w szpitalu wojewódzkim będzie znacząco mniej niż w naszym, więc, ale jesteśmy w stałym kontakcie. Wiem też, że pan marszałek, bo przypominam, że organem założycielskim prowadzącym szpital wojewódzki jest samorząd wojewódzki. Wiem, że też przeznaczone zostaną środki na zakup wszystkich tych rzeczy, które są niezbędne w szpitalu na ulicy Tysiąclecia.
To, to, to miejmy, znaczy trzymajmy kciuki, żeby jak, jak najlepiej się to udało. A jak tak staroście się pracuje w tym trudnym czasie, bo to w ogóle zupełnie inne, inny czas niż takie zwyczajne zarządzanie powiatem. Co jest najtrudniejsze, co przyszło łatwo i czego starosta oczekiwałby na przykład od Bolesławian czy od mieszkańców powiatu, czy może jakiejś pomocy?
No powiem Państwu tak, że to jest sytuacja, no, która w tej nowożytnej historii naszego państwa jeszcze się nie zdarzyła w tej skali, tak dużej skali. To jest wyzwanie dla wszystkich samorządów, dla administracji rządowej. Ja powiem tak, pewnie bym sobie nie poradził, gdyby nie rzesza ludzi, która wspiera mnie w tym, w tej pracy, którą teraz realizuję. Wspomnę tu o naszych szefach samorządów gminnych naszego powiatu, ale też powiatów ościennych. Nie będę ukrywał, że nie dałbym rady bez swoich pracowników, bo na nich mogę liczyć i tutaj naprawdę są oni dla mnie potężnym wsparciem. No i też, no, proszę Państwa, mieszkańcy naszego powiatu, naprawdę bez nich nie dalibyśmy rady. Jako i samorząd powiatowy, ale też mówię, myślę, że samorządy gminne, przedsiębiorcy, którzy pomagają nam od pierwszego momentu, kiedy wiadomo było, że nasz szpital będzie właśnie szpitalem zakaźnym, jednoimiennym, mieszkańcy, którzy oferują pomoc, rzesza tych ludzi, którzy pomagają personelowi medycznemu. O tym już Pani wspomniała, posiłki, dostawy żywności, środków dezynfekujących, maseczki, tak, tak, maseczki, tak, tak.
Maseczki szyjemy też tu w Bolesławie.
Bez nich nie dałbym rady i wszystkim tym chciałbym serdecznie podziękować. Ja musiałbym długo wymieniać wszystkie te osoby, które mnie wsparły.
<laughs> To na pewno gdzieś, gdzieś kiedyś na pewno po tym wszystkim, kiedy już się uspokoimy i, i przestaniemy robić te bieżące rzeczy najważniejsze, na pewno będzie czas na te podziękowania i wymienienie wszystkich osób, a wiemy też, że wiele osób po prostu to robi, bo taki jest wymóg czasu i chce to zrobić.
Ja
Tu jakby nie czeka na, na specjalne pochwały, ale warto mówić o tych, którzy wspierają i pomagają. No to ja mam jeszcze takie na zakończenie praktycznie, bo widzę, że nasi widzowie dzisiaj tak jakoś oszczędzili pana starostę, nie, nie, nie zadają trudnych pytań.
Jest Wielki Piątek.
To ja zadam, myślę, że nietrudne i tak troszeczkę odbiegnę od tego szpitala, bo myślę, że ta sytuacja już została dobrze nam jakby nakreślona.
Mhm.
Matury to był taki, taki temat. Dowiedzieliśmy się szczęśliwie, że zostaną przesunięte. Były jakieś obawy?
W ogóle martwiliście się, mieliście czas na zmartwienie się maturami i, i jak to w ogóle wygląda w tej chwili to przygotowanie, ta opieka nad tymi maturzystami, wsparcie naszymi?
Znaczy tak, nasi maturzyści są w bardzo trudnej sytuacji i, i przypominam, że to już drugi rok z rzędu, kiedy maturzyści jakoś podchodzą do matury w takich zupełnie nie, nieoczekiwanych okolicznościach.
Mhm.
Przypomnę, że w ubiegłym roku było zagrożenie e, związane ze strajkiem, tak, nauczycieli. W tym roku jest epidemia.
Mhm.
Proszę Państwa, no naprawdę trzeba być jakimś zupełnie niepoprawnym optymistą, żeby wierzyć, że do połowy maja ten stan w Polsce się zmieni.
No niestety.
Ja bym bardzo chciał, ale podejrzewam, że chyba jest to nierealne. W związku z tym decyzja rządu, pana ministra edukacji w sprawie przełożenia egzaminu maturalnego uważam, że jest uzasadniona i chyba tutaj innej decyzji nie mogło być. No oczywiście w wskazanym przez pana ministra terminie zorganizujemy egzamin maturalny. Podejrzewam, że to jednak jest duży stres dla, ale jestem przekonany, że to jest duży stres dla naszych maturzystów. No będą mieli na trochę więcej czasu na przygotowanie się do tego egzaminu. Czy to będzie czerwiec, o którym wspomniał pan minister? No, tego to chyba nikt nie wie, łącznie z panem ministrem jeszcze dzisiaj.
Tak, to tutaj, no to czyli będziemy, będziemy ich wspierać wtedy, kiedy podejdą do tych matur. No i takie ostatnie pytanie, bo jeszcze jedną rzeczą nas tutaj rząd zaskoczył, obowiązkowe noszenie maseczek od szesnastego kwietnia, czyli od czwartku po świętach. Czy w jakiś sposób powiat ma jakiś pomysł na, nie wiem, będziecie mogli takie maseczki załatwić, rozdawać, czy będziemy musieli je, je sami kupić, czy jest jak w ogóle, na, ja wiem, że to jest może za szybko, taka jakaś decyzja, ale czy wy macie jakiś pomysł na to?
Znaczy ja przypomnę, że my od blisko dwóch tygodni szyjemy maseczki, czy na zlecenie powiatu bolesławieckiego, na zlecenie starostwa lokalna firma szyje i maseczki, i kombinezony. Co prawda to są maseczki jednorazowe, no bo my szyjemy je na potrzeby szpitala i to jest jakby absolutny priorytet. Nie planuję szyć maseczek na potrzeby mieszkańców, chociaż umówiliśmy się z naszymi szefami samorządów, z wójtami, że w przyszłym tygodniu pewną część tych materiałów, które zostały wykonane w ramach naszego powiatowego zlecenia, przekażę wójtom. My, to już jest któraś z rzędu akcja, dlatego że ja się zadeklarowałem, że będę również wyposażał wszystkie służby, czyli strażaków, policjantów, te środki, które produkujemy.
Ja myślę, że bezpośrednio po świętach, czyli we wtorek, jeszcze będziemy rozmawiali z, z panem prezydentem, i z panem burmistrzem, i z wójtami.
To jest trudny temat, dlatego że osoby no takie jakby zaradne, pracujące, no to wiadomo, kupią te maseczki dla siebie, dla rodziny i czy uszyją sobie te maseczki, bo to też jest możliwe. Bardziej myślę o osobach na przykład bezdomnych, o osobach takich mniej zaradnych społecznie, prawda, którzy też przecież są i no nie, nie, raczej nie, mie-, nie mamy nadziei, że wydadzą pieniądze na, na maseczkę, prawda, która teraz już od trzech do, do siedmiu złotych tak się waha, prawda, są takie ceny. No ale to możliwe, że jakieś decyzje zapadną na dniach, czy, czy na przykład takim osobom, które gdzieś tam...
Znaczy ja jestem, ja jestem przekonany, że po pierwsze lokalne firmy odpowiedzą na te potrzeby rynku, bo wiemy, że już są firmy, które szyją też na rynek tu lokalny, ale też na zewnątrz produkują tu w Bolesławcu.
Mhm.
Ja jeszcze będę rozmawiał z panem właścicielem tej firmy, która szyje na nasze zlecenie, czy jest w stanie wykonać również maseczki wielorazowego użytku, czyli czytaj bawełniane. I rzeczywiście z tym, że no to tego typu maseczki nie mogą być używane w szpitalu, tak? W szpitalu są to tylko i wyłącznie środki ochrony osobistej jednorazowe. No, sytuacja się dynamicznie zmienia, będziemy musieli się do niej dostosować, ale tu będziemy rozmawiali na ten temat na pewno i z panem prezydentem, i z burmistrzem, i z wójtami, jak dotrzeć do tych osób, które rzeczywiście nie będą mogły sobie poradzić same.
Dokładnie tak. No tutaj w Bolesławcu wiemy, ja wiem od firmy Marpol, gdzie można kupić różne rodzaje maseczek, że kolejki ustawiają się jak za starych czasów po tą maseczkę jako potrzebną, taką ważną rzecz.
Mhm.
Ja bardzo serdecznie dziękuję za, za te konkretne odpowiedzi i za to, za tą wiedzę, z którą, którą się z nami Pan podzielił. Życzę wytrwałości, chociaż chwili odpoczynku i spokoju w święta wielkanocne, rodzinne. I bardzo jeszcze raz dziękując, żegnam się z widzami. Dobranoc i dobranoc, panie starosto. Wszystkiego dobrego.
Czy mogę życzenia złożyć naszym mieszkańcom naszego powiatu, Pani Grażyno?
Zapraszam serdecznie, to będzie bardzo miły gest.
Proszę Państwa, jesteśmy w przededniu świąt Wielkiej Nocy. To są święta, które zawsze kojarzyły się z nadzieją. Ja wiem, że dla nas wszystkich to jest bardzo trudny okres, czas. Nie możemy często spędzić tych świąt ze swoimi bliskimi. Dla mnie osobiście też wydaje mi się, że to będą najtrudniejsze święta, które przeżyję w swoim życiu. Proszę Państwa, wierzmy, że będzie lepiej.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia Państwu życzę i mam nadzieję, że to, co nas dotknęło, szybko się skończy. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego. Dobranoc, spokojnego wieczoru.
Dziękuję bardzo.